Cześć, witamy wszystkich ponownie z tej strony Quantum i znowu jest dzisiaj ze mną pan Kajkerodono.
Ten jedyny i niepowtarzalny.
A więc Battlefield cztery ponownie na zawód trzy jedenaście i uratowałem ci dupę przed C cztery.
To dobrze. Po, po to mówiłem, żebyś się spawnił u mnie.
W tym odcinku akurat przy okazji przetestuję sobie konfigurację z A R sto sześćdziesiąt, bo będę próbował już przy okazji zobaczyć, jak ta broń się spisuje, żeby potem nagrać z nim Quantum Guide'a. Kontratak! <laughs> What the fuck? On miał taką szansę mnie załatwić, a poszedł na nóż. Nice. A to było piękne.
Dobra, w końcu ten.
Zobaczyć sobie później na filmiku, jak to wyglądało.
No, na pewno.
Po prostu takie Rambo tego gościa, bez sensu. Dobra. Idę na, idę na E.
Dobra.
Co prawda powinienem tam na C, ale już polazłem na E.
Jadę na E.
O, wrogi heli? Nie, to nasz heli.
Nie, pelotka.
Podniosę go.
Pelotka, pelotka.
Wstawaj. Kurde, milisekunda. A bym go podniósł. Ej, nie przejeżdżaj mnie, panie. <laughs>
Oj, tam szczegół. O, w, w tej chwili ze mną w ten, w pojeździe jest gość od niku Eklony.
Eklony?
Eklony. Elektroklony.
No, gdzie jest ten... Gdzieś tam widzę, że polujesz na jakiegoś typa, ale załatwiłeś go, czy nie?
No nie, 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 nie. W ogóle. E? Co? Jakiś randomowy hitmarker? The fuck?
No właśnie mówię, że tam ktoś był.
Był, ale to wiesz.
R sto sześćdziesiąt w połączeniu z Ergo Gripem i celownikiem laserowym jest naprawdę niezłe. Jestem zaskoczony.
If you say so.
Nie, naprawdę, naprawdę dobrze mi się z tym biega. Gdzie jest tu ten koleś?
Tam z tyłu, z tyłu ten.
Jest na górze czy, czy na... A, on może być... Nie, zaraz, gdzie on jest? W T F.
Na górze.
No właśnie. Idę na górę go załatwić. Tak był na krawędzi, że zdawało mi się... A, i akurat... Akurat zeskoczył. No co za nie... A nie, jest jeszcze jeden.
Te.
Au.
Są.
No i załatwił mnie snajper.
Na D. Na D, na D, na D, chodź.
Są na samej górze jakby co tam.
Spawnij się na mnie.
Hmm.
Póki mamy pojazd, to wiesz.
Dobra. Nie wiem, czy ja nie wezmę Heliego, bo o ile... O, Heli leci. Postaram się ich jakoś zdjąć.
Kurna właśnie. No oni tu na samej górze siedzą.
Jednego załatwiłem. O, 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 o. O, o, o. Jezu, udało mi się. Jest, załatwiłem ich. Nice. O, i uzyskałem swój celownik holograficzny ulubiony. Wykurzyłem ich z tego dachu. A, i wlazłem na ich Claymora. Geniusz Quantum. <laughs> Shit.
Chodź tu do mnie.
<laughs> I przy okazji jak się odpalił ten Claymore, to się i klapa otworzyła. Dobra, zaraz, bo muszę sobie lekko zmodyfikować A R-kę. Eee, celownik holograficzny, laserowy, ciężka lufa niekoniecznie. No i dobra. Jestem obok ciebie.
Ach, ależ wyszli.
Wiem, właśnie widzę.
Jezus Maria, ja, w ten, ja ten cały czas miałem tylko jeden do zera? Lol. Za to, za to.
What the fuck? Ej! Pff, nice.
Mhm.
Załatwiłeś go chociaż?
Tak. No nie, no nie mogę.
No i nie podniesiesz mnie. Bo jestem z noża dziabnięty.
Nie, nie, nie wiem gdzie twój...
To jak z noża jestem dziabnięty, to już mnie nie podniesiesz.
A no ta... No nie.
No ale po wielkiej eksplozji C cztery jeszcze tak. <laughs>
E, oni chyba dalej na górze siedzą, chodź zobaczymy.
Nie, chyba nie. Wiesz co, chodź na F lepiej.
Zaraz pójdziemy.
Postaramy się pójść na F. Przydałby się pojazd, ale gościu mnie olał.
Jakieś heli tutaj siedzi.
A to nie nasze.
Zakleszczone. Nie.
O, o, zaraz, zaraz. There you go. Ciekaw jestem, jak Beretcie się sprzeda ten A R sto sześćdziesiąt. Już parę rzeczy słyszałem o tej giwerze, ale...
No zobaczymy.
Shit. Jakiś snajper mnie namierzy.
Zgadnij, co się stało.
Co?
Wyskoczyłem z heli nad F. Co się stało?
O. No nie wiem.
Heli mnie przeleciał.
<laughs> Heli cię przeleciał? Uuu.
Wiem, jak to brzmi.
No musiała być romantyczna historia. No, what the fuck?
Czemu nikt nie bierze B T R-ów, no? Lol.
A mnie załatwił z wyrzutni. Nie wiem. Wiem, że ich tam po prostu ma cała masa siedzi na tym F.
Mhm.
Oj, nie mam się gdzie zespawnić obok żadnego typka. A, wezmę kasatkę.
U mnie.
Ale ja chciałem bezpośrednio przy F.
A, tam to nie.
Zrobić taksi czy nie zrobić taksi? Jak się ktoś zespawni, to niech zrobię. O,
No właśnie się zemściłem na gościu, który mnie zabił.
mam pewien pomysł. Widzę trzech typków. Potem... Matko święta, ile narodu tutaj na tym jednym.
O, widzę właśnie, że tam na północy jest strasznie ich dużo.
Dobra. Okej. Załatwiony. I jeszcze jeden gdzieś tutaj był blisko. Chyba że go zdjęli. Na to wygląda.
Przejmują E. Masz apteczkę, koleś, ale widzę, że on się tym nie przejął. Chociaż dostałem baretkę, to whatever. jedenaście do czterech na razie, nice. A gdzieś tu jest koleś. O, ale ładnie go zdjąłem. <laughs> Nawalałem z A R-ki, ale był na tak dalekim dystansie, że go nie mogłem dziabnąć. Ale wyjąłem swój pistolet, jakimś fartem go dorwałem. Dosłownie. To był piękny timing. A, cholera, D przejm-, D przejmują nasi, czy... Oj, niepotrzebnie się patrzyłem.
Chodź, zaraz zginę.
Czekaj, bo jestem... Ktoś mnie strzeliwuje. Mam mały problem aktualnie. Okej. Jestem blisko F. Tylko że nic nie zrobię, cholera, bo to jest czołka.
Ja, ja ich tutaj puszowałem. Moździerz? Na serio?
O, shit.
Dafa? Moździerze już takie mocne się zrobiły?
Zmarnowałem tylko toła. A spróbujemy jeszcze raz. Chciałem być na tyle sprytny, żeby chciałem wystrzelić. O, trafiłem go.
A, na A, na A.
O, shit. O, shit. B T R. No ten B T R gdzieś ucieka. O, kurna mania. Double kill. Muszę uciekać stąd. Hmm. A, przejęli. O, shit.
Jak wiem, jestem przy A.
A tutaj... A, pelotka! Kurna. Shit. Shit. Nice, ale go przeciągnąłem. Ktoś ładnie rozwalił go z stoła albo z C cztery, nieważne. Ważne, że go załatwił.
Wróć się na C.
A raz ja tutaj cały czas na F się biję. Jeszcze, jeszcze żyję i dycham. Zaraz się chyba wrócę i tak. Masz apteczkę, koleś. Przejmujemy F. Chyba się wycofują na swoje punkty, więc ja już powoli lecę w kierunku punktu.
Jeden gość jest na górze przy A. Ale nie wiem, czy go dostanę.
Hmm. Widzę, że nasi ogarnęli punkty, to ja tu zostanę na razie.
O, dobra. Ładnie zdjęty. Wstawaj, koleś. Masz apteczkę. O, shit! jedenaście pocisków w moim A R ze zostało. Potrzebuję ammo. To tak dramatycznie potrzebuję ammo. Dobra, wycofuję się z tego punktu.
Jezu, tak teraz nie... Nieefektywność się zrobiły te pociski.
Jakie pociski?
No, ten przeciwpiechotne.
Przeciwpiechotne?
Ta.
Pociski przeciw... O, o czym mówisz dokładnie?
No w B T R-ze. Tak mały splash damage mają.
A, oto. Nie, no to nie jest tak, znaczy to ogólnie B F mam wrażenie ma słabsze B T R-y, bo pamiętasz, jaka była sytuacja, znaczy to, to nie jest złe, trochę więcej skilla trzeba teraz B T R-ami, ale pamiętasz, jak było w B F, w B F trzy, gdzie B T R był lepszy przeciwko czołgowi niż czołg kontra czołg, jak miałeś odpowiednie dodatki oczywiście.
No, wiesz, trzeba było się ogarniać z pociskami A F D S, ale no, dopiero później to...
Ammo, potrzebuję ammo, rzućcie ammo.
Mhm.
Kurde, ja nawet nie widzę żadnego kitu w pobliżu. Dobra, biorę.
Go, go, koło A są typy, ale nie powiem gdzie, co i jak.
No i się wracam na F, ale drastycznie potrzebuję ammo.
Właśnie widzę. Może chcesz...
O, wracam się na E.
Może chcesz, żeby cię podwieźć.
Już mamy mrapa.
Tak.
O, i akurat udało mi się kogoś przejechać.
Oj, tam M R A P.
Nice. O, shit, jeszcze jeden koleś. No, to już go ładnie z noża zdjął i właśnie skończyła mi się amunicja.
Mm, lol.
Więc shit. O, come on, koleś. Ach, cholera, już go nie podniosę, dobra. God damn it! I need fucking ammo.
E, skoczki. Skoczkowie są.
O, ktoś... Ktoś tutaj um, umrzył.
Mhm.
Co ma? Nie, kurde. Podnoś jego giwerę.
I idą jeszcze.
G... G trzydzieści sześć. Powiedzmy. Nie biegałem z tym zbyt dużo, muszę sobie to sprawdzić. Oż kurde, a mnie załatwił. No dobra, no przynajmniej nie miałem amunicji już. Prawie załatwiłem jednego kolesia, ale... Prawie. Dobra, tam trochę flankują jakby co E. Propos flankowania. Jednego kolesia zdjąłem, który chyba zresztą przed chwilą mnie zdjął. Się dobrze zespawnowałem. Come on, no. Ech. Jeszcze dwóch kolesi.
Come on.
Ładnie, ładnie. Jeszcze jeden gość z przodu był.
Wiem, ale nie wiem, gdzie on jest.
Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej masz ten.
Aha, widzę. Jeszcze jeden.
Fajnie, mina. Hmm.
Kurde, jeszcze? Nie, dobra, załatwiłem większość tutaj. Ohohoho! Widziałeś, jak ten M R A P się tam wbił?
Nie, bo akurat się spawnowałem.
Na miny?
Ach, możesz mnie podnieść ten.
Aj, nie, niestety.
Lol.
Tam był koleś.
Spoko. Mhm.
dwadzieścia dwa do pięciu, ja pierdzielę, proszę państwa.
Właśnie widzę. No, ja mam osiem do czterech.
Nie, naprawdę A R sto sześćdziesiąt mi się spodobał.
Też ten.
Naprawdę.
No bo to podobno właśnie celny jest nieźle. Chodź na A.
Wcale nie ma takiego wysokiego odrzutu. Eee, na A? Nie, to ja już jestem... Ja już niestety jestem w kiepawym miejscu. A, zginąłem. To może teraz się zespawnię na A. Niestety, zespawniłem się obok pelotki. Co nigdy nie wróży dobrych wyników. <laughs>
Wzięli B T R-a naszego.
Tak?
Tak, za.
Naszego spawna? Aha, z A.
Z A. Mhm.
Eee, I have an idea. Spawnuję się na B. Teraz tak, raz, dwa, trzy. Pyk. I próbujemy go rozwalić. Mając nadzieję, że nas nie zauważy. Tum, to, tum, to, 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 tum.
Dla, dlaczego super... Wow! Ale wyskoczyłem.
Come on. Bum! <laughs> Jest, ale mi się go udało wyczuć. Idealnie. Wyskoczyli jednak, bo ktoś tam jest na,
Mhm. No to wiesz.
na tym punkcie. Gdzie on siedzi? Na dachu? Czy on na dole jest?
Jestem.
Uważaj, bo na dole.
Z dwóch.
Nawet więcej niż dwóch, trzech co najmniej.
Mhm. A mi się katy popsuje? Uhuhu.
Mam pewien pomysł. BUM! Ha! Akurat widziałem zaznaczonego przez ścianę.
Jestem. Mhm.
Go załatwiłem C cztery.
Chyba się wali.
Nie. Ten budynek jeszcze stoi. Dobra, ładnie, ładnie.
<laughs> Ale musimy A przejąć.
To było bardzo ładnie rozwiązane właśnie. X P Booster mi się skończył.
Chodź na A.
Zarzuciłem nowy. Zarzuciłem? Zarzuciłem, okej.
No dobra, to idziemy na... Będzie trochę mniej akcji, ale idziemy na dwadzieścia pięć do siedmiu.
Idziemy odbić ten punkt. Mhm.
Nice.
Ja mam osiem do siedmiu.
W zasadzie mamy dwie takie rundy, dwie dobre rundy za sobą, bo ten odcinek nagrywamy bezpośrednio po tym, jak widzi, widzieliście poprzedni odcinek z mapy, nie pamiętam jakiej.
Mhm. No.
<laughs> No, Dawnbreaker, aha, okej.
Dawnbreaker.
Właśnie, tu są jakieś lasery, widziałeś o tym? Jakiś tutaj jest system, nie wiem, co, coś tu się włącza?
Tak. Antywłamaniowy.
Ale coś tu się włącza? Jakiś alarm, czy jak?
Idź. I, trzeba iść po tego.
Chcę B T R-a wziąć właśnie. Okej. Mam B T R-a.
Dobra.
Wsiadaj.
Poczekaj.
Jedziesz?
Ta, ta, ta. Na C.
Okej. Let's go.
Let's get back to bashing butts as well as these nuts.
Precisely.
A wiesz, że w, ten, w tą niedzielę właśnie Gamer po powróciło? Z nowym sezonem.
Ale Mass Effecta? Czy ogółem?
Ogółem.
A. Wiesz co? Pomogę im na D, bo na D wiem, że jest trochę naszych.
Mhm. Już ten.
Oj. Ale... O! Dostał! Lol. <laughs> Te trzy pociski wystarczyły, by dostał.
Ładnie. Był uszkodzony już.
Tak, tak. Gdzieś na górze mam wrażenie siedzą chyba na dachu.
Tak.
Dobra, jedziemy na C w takim razie. A, to nasza jest ta haubica. Okej. Aha. Oj! What the fuck? Zablokowałem się. Come on. Ale wrzuciłem.
Come on. A!
Dobrze, nice.
Nie, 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 nie.
O, pelotka. Idę załatwić pelotkę.
Ale, ale gościa załatwiłem. Tak, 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 jest. Jest na, na dachu.
O, shit.
Mhm.
Immobilize? What the fuck? Dobra.
Na dachu, na D.
Mission abort. Mission abort. Bom! <laughs> Kurde. Ale go załatwiłem, ale sam siebie niechcący zdjąłem przy okazji. Już nie było wyboru.
No, ale spawn. <laughs> Zespawniłem się i w, wleciał we mnie Little Bird.
Mm. Nice.
Jest takie... Odwracam się, patrzę w górę i takie... Fuck.
A ja nie zmieniłem klasy. Biegam żołnierzem wsparcia.
O mój Boże, ale tragedia.
No, ledwo dwadzieścia H P.
Asysta zaliczona jako zabicie jej.
Tutaj wyłączę celownik celowy, muszę trochę odnowić H P.
Gdzie są typki? Typki chyba gdzieś na górę skakują z tego co widzę. Spróbuję też wejść. Let's try. Okej.
Nie wiem, jakim cudem ja go nie zabiłem, ale szczegół.
Czyli co, siedzą tam na górze, tak?
Nie, już na dole siedział.
Już nie? Już nie ma? Dobra.
Nie, nie, nie.
Uwaga, Quantum idzie tryhard.
Quantum bierze snajperkę? Nie wierzę.
Tak.
Nie wierzę.
Ja praktycznie tylko i wyłącznie podnoszę te jednostrzałowe, bo tylko z tych potrafię strzelać. Eee, gdzie jest koleś? O, jest B T R.
Hmm.
Mam szansę go zdjąć. O, o, o. Uuu.
Ile, ile amunicji na niego poszło?
No, widać, że gościu chciał go koniecznie zdjąć przede mną, albo to jeszcze coś innego to rozwaliło, bo tyle C cztery poszło.
Mhm. No.
Okej. No teraz z powrotem na F, ale to już prawie koniec rundy.
No nie, ujemne K D będzie. Tragedia.
Dobra. Quad, quad. Trochę tam oberwał. Dobra, koniec rundy. Pięknie.
Jej. No mnie trochę gorzej teraz.
No dobra, jak zwykle na koniec zobaczmy, jak tam statystyki, bo naprawdę poszło całkiem nieźle w tym odcinku.
I tobie.
No mi.
Mnie troszkę gorzej.
<laughs> Jest promotion? Nie. Niewiele zabrakło. <laughs> dwadzieścia osiem do ośmiu.
Mm.
Dobra.
Nie widzisz.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie. Trzymajcie się, cześć.